Grali dokładnie to, czego się spodziewaliśmy, na co byliśmy teoretycznie przygotowani, bo jednostek treningowych nie mieliśmy wcale. Cała, cała nasza praca w tym tygodniu polegała tylko i wyłącznie na regeneracji sił, drobnych urazów, ale no, zabrakło to, co już mówiłem, tego, co już mówiłem wcześniej, czyli walki podkoszowej. Zawodnicy wysocy przeciwnika zbyt łatwo zdobywali punkty spod kosza w grze jeden na jeden oraz naszej skuteczności. No, yy, szkoda, bo mimo takiej gry, a nie innej, był to nasz najgorszy mecz w sezonie. Mieliśmy bardzo długo szansę na wygraną. Wychodziliśmy dwa czy trzy razy jednym punkt, na jednopunktowe prowadzenie. Wydawało się, że przełamiemy już rywala. Zbyt dużo również było gry rzutem za trzy punkty, a zbyt mało dzieliliśmy się piłką i staraliśmy się na niedoczasie penetrować strefę podkoszową przeciwnika, by wymuszać faule. Jednak osobiste to była nasza najmocniejsza broń tego dnia, ale co innego, co innego mówić, co innego podpowiadać zawodnikom podczas czasu, mówić przed meczem, a co innego wyjść na boisko i poniekąd na nogach z waty to robić. To wymaga bardzo dużo siły. Przeciwnik dzisiaj tej siły fizycznej, co zresztą widać po, widać po ich składzie, mieli trochę, trochę więcej i to nie pozwoliło nam dzisiaj obronić własnego parkietu.